A teraz pokażemy sobie to, co było przedmiotem filmu pod tytułem Realizacja zlecenia produkcyjnego od transferu pliku X M L z E R P do gotowego programu w Boost. Tak jakbyśmy patrzyli tylko oczami programisty. No, pewne rzeczy wstępne pokażemy sobie, co się dzieje z poziomu systemu E R P. No, system E R P transmituje zlecenia. Te zlecenia zostały przez system zaczytane, a programista pracuje w Boost. No i zagląda, czy się pojawiły jakieś nowe zlecenia. No i faktycznie widzimy, tutaj mamy zlecenia, dla których jeszcze nie przeprowadziliśmy procesu programowania. Czyli to są te zlecenia, dla których jeszcze program nie został przygotowany. Jest całkiem sporo takich zleceń. Patrzymy na zlecenia z blachy czarnej o grubości dwóch milimetrów. O, to są te zlecenia, które dzisiaj przyszły. Ja mogę do tych zleceń jeszcze dodać inne, które tutaj są w oczekiwaniu. Natomiast załóżmy, że dodamy sobie to jedno zlecenie. W związku z czym na tej podstawie tworzę sobie program cięcia, w którym to programie cięcia pojawiają się te informacje, które między innymi przyszły w postaci zleceń produkcyjnych, ilości faktycznie się zgadzają. I teraz ja w zależności od potrzeb mogę powiedzieć: OK, ja teraz nie będę chciał produkować tutaj wszystkich tych zleceń, w związku z czym powiem, że z tego chciałbym wyprodukować dwadzieścia sztuk. To moje zadanie nazwę sobie test zero osiem zero osiem. Określę, na jaką maszynę, z jakiego arkusza chcemy wykonać nasz program. Tutaj powiemy, że dwadzieścia sztuk układamy, naciskamy przycisk Boost. System dokonuje w tym momencie automatycznego i mamy gotowy program, który zwalniamy do realizacji na maszynę. Jeżeli popatrzymy sobie z punktu widzenia naszych zleceń, będziemy widzieli, że mamy nadal zlecenia do zrealizowania.
I dobiorę sobie w tym momencie moje detale z blachy czarnej, dwójka, stworzę sobie nowe zadanie do układania i w tym przypadku będziemy widzieli, że no tego detalu mamy nadal do wyprodukowania dwadzieścia dwie sztuki. No i tutaj jest jakiś detal dodatkowy z jakiejś puli wcześniej już zdefiniowanych zleceń. Ja sobie w tym momencie nazwę to test zero osiem zero osiem zero i podobnie jak w poprzednim przypadku określę tylko format arkusza, który chcę wykorzystać do wygenerowania programu. Program jest gotowy, zwalniam i programista wykonał swoją pracę. Jak to wygląda teraz z punktu widzenia systemu OSEON? W systemie OSEON, jeżeli sobie popatrzymy na nasze zlecenia produkcyjne, no faktycznie to są te zlecenia, które trafiały, trafiły tutaj poprzez interfejs P P S. Jeżeli pójdziemy już na poziom produkcji i też sobie te zlecenia tutaj odfiltrujemy, będziemy widzieli teraz na poszczególne zlecenia, że operacja programowania zostały, zostały dla wszystkich naszych zleceń w stu procentach wykonane. Czyli tutaj ten, ten na przykład to zlecenie, które tutaj jest wykonane w czterdziestu dwóch sztukach, można zobaczyć, zostało zaprogramowane. Jak sobie zerkniemy, jak na podstawie jakich zadań układania zostało ono zrealizowane, widzimy, że potrzebne były do tego decyzją pana programisty dwa zadania, test zero osiem i test zero osiem zero osiem zero. W przypadku pytań tradycyjnie prosimy o kontakt. Dziękuję.